Dzień dobry, nowa kamera mi się zepsuła, ale to nie ma znaczenia, bo i tak udostępniam ekran. Dzisiaj horoskop pana Tomka. Zaraz zobaczymy, czy się ekran udostępni. No nie, ja nie widzę. Jezu, poczekaj, o co tu chodzi? O co tu chodzi? Jeju? O, udostępniasz. O, dobra. Czekaj, nagrywanie jest. Jest. Udostępniasz ekran, dobra. No to jeżeli to wszystko się udaje, no mam nadzieję, że się udaje. Z tego, co ja widzę, to się udaje. Yy, dobra. Panie Tomku. No dobra. Proszę nie brać tego osobiście, to ja tylko czytam potencjały. No to jest dosyć takie, no, skomplikowane, bym powiedział, trudny horoskop. No, czyli pan ma twórcze życie po prostu. Im trudniejszy horoskop, tym bardziej twórcze życie, bo więcej wyzwań. Przede wszystkim, co tu się rzuca w oczy? Dwie najważniejsze rzeczy. Pluton na ascendencie, w wadze. To jest takie dosyć, no, wieloznaczne posadowienie Plutona, bo ascendent to jest to, jak pana widzą. A tam jest Pluton, czyli król transformacji, król mroku, Hadesu. Czyli pan może sprawiać wrażenie takiego człowieka tajemniczego, aczkolwiek to jest w wadze, czyli to jest yy, waga, to jest znak społeczny. Yy, ludzie ich dobrze odbierają, są tacy harmonijni, yy, wyważeni. Yy, no to jest Wenus, to jest męska strona Wenus. Tu jeszcze jest obok Lilith, czyli no, me, ciemna strona kobiecości, ale to akurat nas to nie dotyczy, mężczyzn. Znaczy dotyczy, ale no nie tak wprost. I słońce, czyli pana postrzegają jako mm, wyważonego, takiego spokojnego faceta, z którym się można dogadać. Jeszcze tam jest Saturn. To w ogóle jest straszny miszmasz. Też obdarzonego charyzmą, też umiejącego mieć stanowczość w sobie, przestrzegającego zasad, praw, prawego, być może lekko narzucającego swoje reguły yy, widzenia świata, bo to wszystko jest, proszę zobaczyć, jedenasty, dwunasty dom. To jest dom samotności, dom pustelników, zakonników, mnichów.
To jest dom śmierci, no to krótko mówiąc, zakończę. I tam jest słońce, czyli pana męskość, pana ojciec. I Pluton, król transformacji. A w ogóle dwunasty dom to jest dom Plutona. Czyli to jest potężna, yy, intuicyjne skoncentrowanie się na sprzeczności. Słońce jest o życiu, o wzroście, to jest byk, tak? Byk, baran, kwiecień, maj. A dwunasty dom to jest właśnie grudzień, listopad, grudzień. No ale to jest to w wadze, to jest totalna sprzeczność, to jest konglomerat. Waga, czyli znak społeczny, yy, społeczników, organizatorów, yy, mediatorów, ludzi organizujących życie społeczne, które, którzy w pana przypadku pokazują się innym jako tajemniczy, mroczny Pluton i jednocześnie zasilony słońcem. Czyli ludzie mogą lgnąć do pana i jednocześnie instynktownie bać się, co może rodzić pewnego typu charyzmę. Ale to dla pana też jest konflikt, bo owszem, co z tego, że to jest w wadze, w wielkich zdolnościach społecznikowskich, nie wiem, spółkowych, małżeńskich, partnerskich, społecznych więzi, że to jest dwunasty dom. Dom śmierci, no, dom końca, dom pustelników. Pan może mieć takie wewnętrzne poczucie e, sam, no, bycia samotnym, czy nawet pragnienia samotności, bo na przykład Pluton na ascendencie, no ludzie to wyczuwają, czy czują pana jak skorpiona, mimo że pan ma zdolności organizacji życia społecznego i wyczucie do tego, wyczucie ludzi i słońce to zasila. To jest wielka sprzeczność. To są dwa największe sprzeczności. Słońce, życie, Pluton, no śmierć. No nie dosłownie śmierć, ale śmierć przez transformację. To też może być potężny talent do transformacji społeczności, grup ludzi. Zwłaszcza, że pan jest manifestujący generator. Ma pan potężną, ja zaraz przejdę do tego, potężną siłę manifestacji, czyli pan może jak taran, jak lodołamacz wchodzić w pewne społeczności zawodowe, nie wiem, rodzinne, jakieś tam przyjacielskie i po prostu rozwalać to wszystko. Bo ma pan siłę manifestującego generatora, który prowadzi ludzi. Manifestujący generatorzy to są trzydzieści procent społeczeństwa, to są właśnie nauczyciele, oficerowie, przewodnicy w takim świecie materialnym, animatorzy kultury, animatorzy turystyki, animatorzy kursów zawodowych, rozwoju zawodowego, czy tam jakiegoś duchowego, wszystko jedno. Są ludzie, którzy mają potężną siłę i tu tą siłę widać, z tym, że to jest konflikt, bo ta siła jest w dwunastym domu, czyli pan by najchętniej się zamknął w swoim domu, Moim zdaniem. I stronie od ludzi. Co jest poparte? Proszę spojrzeć tutaj. Medium Coeli to jest punkt kariery. I to jest masę sprzeczności w tym horoskopie. Ale proszę nie brać tego do siebie, co tam u pana gra, to gra, przecież ja nie wiem nic o pana rodzicach, o pana rodzie, o pana dzieciństwo, no tylko patrzę na potencjały. Proszę zobaczyć, to jest punkt kariery. Medium Coeli, szczyt nieba. I tam jest księżyc. To jest nasza wrażliwość, emocjonalność. I to jest straszny paradoks. Na pierwszy raz coś takiego widzę. Punktem kariery jest pana emocjonalność wewnętrzna, czyli księżyc nie jest na zewnątrz. To jest wewnątrz, to jest to, co czujesz. Czyli pana punktem kariery jest pana dobrostan, pozytywne uczucia, czucie się dobrze z sobą. I, i to gra z tym dwunastym domem. Najlepiej byłoby się zamknąć w sobie i zostawić ten skonfliktowany świat. Skonfliktowanych ludzi, neuroty-, neurotycznych ludzi. No tak to wygląda. Ale to nie koniec. Teraz mamy tutaj w dziesiątym domu, czyli domu przekazania wiedzy, przekazywania wiedzy, yy, to jest punkt kariery, a dziesiąty dom to są podróże dalekie, przekazywanie wiedzy, też pogłębianie wiedzy przez podróże, też mentalne, niekoniecznie fizyczne. I, ta, i tu jest yy, Rahu, czyli yy, północny węzeł księżycowy. Jak działa północny węzeł księżycowy w lwie? I to też jest konflikt, wracam. Księżyc w lwie, w ognistym, słonecznym lwie, w medium coeli, czyli to jest taki, można powiedzieć, żar wewnętrzny. No bo lew jest na zewnątrz, on chce być widziany, a tu jest księżyc, czyli to może być tak, że pana wnętrze, że gdzieś w panu jest taka motywacja, żeby pana wnętrze uzewnętrznić. Czyli pan może być na przykład artystą. Na przykład artyści uzewnętrzniają w swojej sztuce swoje przeżycia. No to, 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 to gra. I jeszcze więcej. Północny węzeł to jest Rahu, pragnienie, prag, oni mówią pragnienie ego, ale już zostawmy ego, pragnienie duszy. To jest pana droga życiowa, to co pana naprawdę kręci. I to Rahu jest w lwie. Czyli pan chce być dostrzegany, być na świeczniku. Yy, I to dobrze gra z tym księżycem, że pan chce, żeby to wnętrze, te uczucia, to pana emocjonalność, wrażliwość była dostrzeżona. To, to jest, to jest artystyczny horoskop. Tak mi się to wydaje. A tutaj jest kilka innych aspektów. Jeszcze, jeszcze kilka takich, no trudnych, bym powiedział, dla mnie przynajmniej, w analizie tego, w rozumieniu tego. No przecież nie znam pana osobiście, nie wiem, jakie pana życie jest, ale no tak to gra. I co więcej, w lwie jest Wenus, to jest wdzięk, wdzięk osobisty. Czyli to pragnienie wewnętrzne uzewnętrznienia swoich uczuć, przeżyć artystycznych, powiedzmy, empatycznych, wrażliwości, podzielenia się z ludźmi, bo Rahu w lwie chce być na świeczniku, chce być widziany. Tutaj pan się nie cofnie przed tym, bo to daje panu potężną lwią odwagę. Jest poparte wdziękiem osobistym, co jest bardzo pomocne. Także tutaj jest taki bardzo ciekawy, znaczy ja wiem, ja, dla mnie to jest trudne, bo ja tego nie bardzo, no czytam to, co tu jest. Tu jest chęć bycia widzianym, chęć uzewnętrznienia siebie, yy, wielkie zwrócenie własnej uwagi na własną wrażliwość wewnętrzną i jednocześnie punkt kariery, czyli to, co ludzie widzą. M C to jest to, co ludzie widzą. Pana wielką wrażliwość, emocjonalność. No, w pewnym aspekcie kobiecość, ale bez, bez sugestii jakichś, bo tutaj jest bardzo dużo męskich cech. No, wrażliwi mężczyźni są, no, są w cenie, no mówmy się. I to, i to, i to jest tym dwunastym domem, czyli ta natura samotnika, no, Plutona, który, wiesz, jak gdzieś pójdzie, to wszystko rozpierdoli po prostu. I ludzie się go boją. No bo to jest, oni widzą Plutona, no, widzą głębie, której nie rozumieją. Ludzie nie rozumieją energii Plutona. Pan ją, pan ją emanuje, bo ascendent to jest to, co ludzie widzą. I teraz <clears throat> grubsza sprawa. No dobra, grubsza sprawa zostawmy na koniec. Tu jest Wenus. I Wenus jest w kwadraturze do Marsa. Wenus to jest kobiecość, przejaw kobiecości, zewnętrzny przejaw kobiecości. Księżyc to jest wewnętrzny przejaw kobiecości. I tutaj w tym stellum właśnie pragnienia bycia na świeczniku, bycia widzianym, odwagi. Lew nie cofa się przed niczym, no to jest król zwierząt, tak, słońce. Jest w kwadraturze do Marsa, męskości, pana, no przejawu pana męskości. Kwadratura, czyli konflikt między pana wdziękiem i tym, jak pan wyczuwa kobiety, a pana męskim zachowaniem, męską dynamiką. I tutaj jest stały konflikt, to jest kwadratura, czyli tu mogą być konflikty. No mogły być konflikty z matką, konflikty z dziewczynami, z paniami. No bo to jest stały konflikt. Fakt, że dziewczęta lubią takich trochę konfliktowych, męskich yy, biznesmenów, bo tu jest biznesmen, ja zaraz dojdę do tego, skuteczny biznesmen. No po prostu lubią, no, no oni są, rzucają się w oczy, są no wyraźni, tak? Nie lubią takich no niewyraźnych mężczyzn. No, potrzebują konkretów, tak? I to, ale to jest stały konflikt, co też może być, mieć kilka odsłon. No tutaj Saturn nie jest negatywnie aspektowany w żaden sposób, także tu nie ma jakiegoś konfliktu. No Saturn w wadze, on lubi wagę. To też jest taka charyzma też z tym Plutonem w kontaktach społecznych, szacunek. No pan, oni mogą widzieć pana ludzi jako takiego prawego, przestrzegającego reguł, uczciwego, na którym można polegać. Taki wewnętrzny kręgosłup. Pluton, Słońce i Saturn to jest taki wewnętrzny kręgosłup, który no, po prostu wzbudza zaufanie. Pan może być bardzo skuteczny w życiu, w kontaktach społecznych różnego typu, z tym, że no tak z tym księżycem, a czekaj, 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 moment. Księżyc w lwie, który to sprzeczność, to jest słońce w lwie, yy, księżyc w słońcu. Czyli pan jakby chce pokazać swoje wnętrze, wewnętrze, wnętrze yy, z tym Rahu. Czyli pan może być yy, dobrze odbierany przez... O, to teraz mi się otworzyło. Pan może, nie wiem, być mówcą czy wykładowcą. Zaraz dojdziemy, tutaj jest Jowisz, to jest też wykładowca. W dziesiątym domu, w jedenastym, to jest genialny wykładowca. Pan może być takim dobrym mówcą, prowadzącym jakieś duże, duże eventy, z odwagą pokazania swoich uczuć, swojego wnętrza, swojej wrażliwości, też y, lubiący to, bo to jest Rahu, on to kocha, to jest pana droga życia, bycia widzianym. I charyzma z Plutona i ze Słońca w dwunastym domu, szacunek. I tutaj mamy Jowisza, to jest Jowisz, jedenasty dom, to jest dom przekazywania wiedzy i Saturn. Akurat to jest Saturn w w tym harmonijnym wadze, czyli ten Saturn jest taki, no taki bezpieczny. To nie jest agresywny Saturn, to jest Saturn raczej ustalający ramy, zasady, nie przerywamy, nie wychodzimy w trakcie, będzie przerwa, pójdziecie na papierosa czy tam na kawę. No taka ta dyscyplina w życiu społecznym, ale w łagodny sposób. To nie jest wojskowa dyscyplina czy tam jakieś coś. A Jowisz to jest planeta świadomości, która rozdmucha wszystko. A tutaj mamy dom jedenasty, czyli dom przekazywania wiedzy, przekazywania siebie. No jeżeli tu mamy wielką koncentrację na sobie, na swojej samotności i charyzmę, tu mamy pragnienie bycia na świeczniku i wdzięk, owszem, w konflikcie z kobiecością, co może być bardzo pozytywne, bo no, dziewczęta lubią konflikt, no mówmy się. No bo się w nim karmią, bo zawsze wygrają. Także pan może mieć potężne powodzenie, potężne, naprawdę potężne z tym wszystkim. Tutaj niby ucieka. Ucieka w samotność, a tu jest pełen wdzięku i chce być widziany, nie wiadomo, o co mu chodzi, i jest konflikt, no to on jest nie, nieuchwytny. No to tym bardziej pożądany. Także pan <laughs> może mieć potężne powodzenie. Potężne. I tutaj jest, do, do, dojdziemy do jeszcze grubszej sprawy. Tu mamy Chirona. To jest ranny wojownik. To jest archetyp rannego wojownika, który ma, to ja mówiłem na poprzedniej audycji, ma śmiertelną ranę i wie, że na nią umrze. No każdy z nas umrze, Boże, czy na ranę, czy nie na ranę, no każdy umrze, to jest normalne. Ale tu jest niezwykła figura, bardzo napięciowa, kwin, podwójny kwinkunks, czyli palec Boży. To jest, napię- proszę zobaczyć. Chiron, Neptun, czyli wyczucie, duchowość, yy, no też religijność, mistycyzm, no też nałogi, iluzje, no ale generalnie to jest duchowość. Król oceanów, król głębokich emocji. A tu jest Pluton, ten na ascendencie i to jest palec Boży, yy, dwa kwinkunksy i sekstyl. To jest sekstyl. Bardzo, bardzo harmonijny aspekt między Plutonem i Neptunem. To jest, to jest, może dawać panu głęboką intuicję yy, wewnętrzną też ludzie to mogą wyczuwać z tym Plutonem. No to pan może w grupach ludzi z tą wagą, z tym Skorpionem, yy, czekaj, co się w Skorpionie mówię? Merkury w Skorpionie, Merkury i Mars. O, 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 to jest to. Czekaj, Merkury w Skorpionie, czyli no taka dosyć dociekliwa yy, i to zgadza się z Human Design, zaraz wrócę do tego. Dociekliwa, no Skorpion to jest głębia, no on docieka, szpilę wkłada, planuje. No to jest wyższa, wyższa inteligencja, no nie chodzi, żeby rozwiązywać krzyżówki, oglądać quizy, tylko tu pan głęboko docieka.
I jeszcze yy, Mars i Uran w Skorpionie, to jeszcze to wspiera. I to pan ma w Human Design taki profil jeden trzy, to jest Heretic Detective, to jest dokładnie to, to i to. Męskość w Skorpionie, no to taki jest facet, no krótko mówiąc, nie do przejścia. No nie przechytrzysz go w żaden sposób. Urodzony zwycięzca. I teraz następny aspekt. Mówiliśmy o palcu Bożym, Chiron. Yy, to jest potężny układ. Jezus, Pan może wszystko. Neptun, Neptun, Pluton, sekstyl, dwa, dwa kwinkunsy. To są takie napięciowe aspekty. No ale to, ale to jest Chiron. Ktoś, ranny uzdrowiciel, ktoś, kto ma ranę, ale umie uzdrawiać rany innych. I on jest w byku. To są wartości, majętności, majątki. No wiadomo, o co chodzi. Kredyty, długi, oszczędności, nieruchomości, byk. I tu jest rana na tym tle. I tutaj kwinkunks Neptuna i Plutona to jest potężna, potężna energia, to są energie pozaludzkie. Dotyka tego. Czyli pan tu może mieć niez, niezwykłą zdolność, nie wiem, dealowania z sprawami dotyczącymi majętności, nie wiem, gra na giełdzie, doradca giełdowy. Tutaj jest wiele aspektów. Tu może być tak, że pan pochodzi z jakiegoś bogatego rodu arystokratycznego, który został pozbawiony, to jest rana, nie? Rana. Pozbawiony majętności przez ostatnie tam wojny. Yy, lub na przykład pochodzi pan z bardzo biednej rodziny i pan, pan swoją pracą do czegoś doszedł, bo to, to jest aspekt, który naprawdę daje wielkie możliwości transformacji w, w, w aspekcie właśnie majętności. Bo to jest ważne dla ludzi. Masz klientów tony. Każdy coś gdzieś stracił, coś chce zyskać. Także to może być giełda, stracony majątek, rana, yy, wyczucie do spraw majątkowych lub yy, wyjście z, no, z głębokich problemów finansowych, rodzinnych. I tutaj przy tych zdolnościach społecznych i tej charyzmie, i tym wyczuciu, i tej ambicji właśnie, no, Rahu to jest ambicja. Chcę być widziany i koniec. I mam wdzięk do tego. I mam konflikt z kobietami, czyli, czyli nie jestem dla nich nudny. O, to w pozytywnym aspekcie. Mogę mieć potężne powodzenie.
Też mogły być w dzieciństwie konflikty z matką, ale to tylko jest potencjalnie, mogły. Ale Saturn jest, nie jest negatywnie aspektowany. Zresztą Saturn ma połączenie z tym Chironem, co też daje tutaj niezwykłą kompetencję panu wyczucia, bo tu Jowisz jest połączony, to ta zielona linia, i Saturn, i Pluton, i Neptun, i jeszcze teraz Chiron, byku, jest dokładnie w opozycji do <clears throat> Urana i Marsa, czyli pana przejawiają się pana męskości, które są w Saturnie. Razem z Merkurym, to jest ta dociekliwa inteligencja właśnie w Human Design, Heretic Detective, on docieka, docieka, on nie bierze wszystkiego za dobrą monetę, on musi sam dowiedzieć. To jest taka odsłona Merkurego w, w dociekliwym Skorpionie. A tu mamy Urana i Marsa. No Boże, no grubiej się nie da. Uran, rewolucja, zmiana w Plutonie, czyli w, w transformacji. No to to jest, jest znak obecnych czasów, bo one są w trygonie teraz. Cały czas. I jeszcze będą w lepszym trygonie za miesiąc. Także tu pan może dostać, bo pan dobrze, doskonale te czasy wyczuwa. Inteligentna, bezwzględna, inteligentna, nieunikniona rewolucja, co my widzimy wszędzie. Wszystko się wali. A pan jest tym mistrzem. I tu jeszcze jest Mars, czyli męskość, w opozycji do Chirona, czyli ranny wojownik, który może uzdrawiać sprawy ran majątkowych. No, tych ran majątkowych w tym narodzie było miliony. A pan ma do tego dostęp przez Jowisza, Saturna, Słońce. Proszę zobaczyć te linie. To jest wszystko Chirona. Chirona yy, zasila. Lilith, kobiety, Pluton, no to już jest mistrz transformacji. No Merkury nie. I tutaj opozycja, czyli cały czas jest Chiron zasilany Uranem, czyli rewolucją, i Marsem, czyli odwagą, męskością. I palec Boży Neptun, czyli wyczucie, aspekt duchowy, aspekt taki humanistyczny powiedział. No religijne to źle powiedziane, oni to wykorzystali wszystko przy, przy... To takie wyczucie, no po prostu empatia, nie? To takie o duchowym aspekcie, takim, no humanist, bardziej takim powyżej humanistycznym. No i oczywiście Pluton, czyli król transformacji, to, to jest potężny, tak jakbym na koniec powiedział, no potężne moce transformacji życia społecznego, oczywiście własnej kariery też, to jest to, yy, artystycznej kariery, no bo jednak Księżyc, Wenus, wdzięk, tutaj Czyli szczytem kariery pana, to jest pana uczuciowość, pana odwaga pokazania, no tak jak artyści, no, pokazują swoje wnętrze, tak? Śpiewają, tańczą, nie wiem, co jeszcze robią. Nie wiem, no, no, no to co artyści, malują, pokazują swoje przeżycia. Także to jest potężna możliwość transformacji życia społecznego i też uzewnętrznienia siebie przy potężnej wyczuciu i wsparciu tych wszystkich. Proszę zobaczyć, to jest to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć obiektów, które zasila Chirona, czyli rannego uzdrowiciela, który umie uzdrawiać, bo sam jest ranny, czyli wie coś o tym. No, przepiękne, naprawdę. I to ma potwierdzenie w Human Design, nagram jutro. To jest bardzo silny manifestujący generator, właśnie heretyk, detektyw, dociekający, to jest to. Bardzo silnie zdefiniowany dół, yy, witalność, tam jest kilka połączeń, ale jutro nagram, czy może dziś, nie wiem. Ale to jest najważniejsze, bo to horoskop odzwierciedla się w Human Design, nie? Także pozdrawiam panowie. No, życzę powodzenia. No i podziwiam, podziwiam odwagę. Taki, wybrać sobie taki los, to jest naprawdę odwaga. No, już taka charyzma wewnętrzna.